Rany, wyjdę na głupią, jak nie będę, nie będę wiedziała.
Zaśmiała mnie ta kamera niestety.
Wiesz, pamiętasz, co się wydarzyło jedenastego listopada?
Tak, no w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zakończyła się wojna, Wielka Wojna, no i Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość, tak?
Zakończyła się pierwsza wojna światowa i Polska odzyskała niepodległość.
Polska odzyskała niepodległość.
Odzyskaliśmy niepodległość po stu dwudziestu trzech latach.
Konstytucja została ogłoszona jedenastego listopada.
Wiecie, co się wydarzyło jedenastego listopada?
No ogólnie no tak. No, no.
Czyli co?
Odzyskanie niepodległości.
No, odzyskaliśmy niepodległość.
Odzyskanie niepodległości przez Polskę.
Polska otrzymała niezależność.
Powstanie, tak?
No, tyle, że Polska odzyskała nie, niepodległość, ale nie, nie wiem do końca w jakim kontekście.
Boże, jestem z Ukrainy, przepraszam, nie wiem. Chyba e, Święto Niepodległości, nie?
Polska po, po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość.
A kiedy dokładnie? Mniej więcej, jakbyś to usytuował?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym, o.
Blisko.
osiemnastym, przepraszam, no. Zaśmiała mnie ta kamera niestety.
A w którym roku to nastąpiło?
W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
To był tysiąc dziewięćset osiemnasty chyba? Tak, tak, tak.
tysiąc dziewięćset... Rany, wyjdę na głupią, jak nie będę, nie będę wiedziała. W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
A co to w ogóle oznacza, że odzyskaliśmy niepodległość?
No, zostaliśmy, no wyszliśmy z zaborów, tak? Polska, tak się mówi, wróciła na mapę. Tak popularne pojęcie.
No, że Polska była państwem.
No to oznacza, że po pierwszej wojnie światowej e, w trakcie różnych udogodnień, uzgodnień o, e, zdecydowano, że Polska może od nowa być niepodległym, czyli niezależnym od nikogo krajem.
Polska z powrotem pojawiła się na mapach europejskich i światowych, ponieważ była wcześniej pod zaborami.
Co to znaczy? No to tak naprawdę, że możemy żyć w suwerennym i wolnym kraju.
Że to jest, Polska się narodziła na nowo.
I możemy mieć wolno od szkoły.
Powróciliśmy na mapę Europy, no i powróciło nasze państwo i wszystkie jego struktury.
A co to dla ciebie znaczy?
No, że mogę teraz żyć w kraju, z którym się utożsamiam, bo jestem Polakiem, więc dla mnie jak najbardziej y, Święto Niepodległości jest ważne i uważam, że każdy na swój sposób, y, jeśli czuje się patriotą, może świętować Święto Niepodległości, czy to z lewa, czy, czy z prawa.
Niepodległość to znaczy, że teraz jakby Polacy mogą żyć w wolnym kraju? No szczerze tak do końca nie wiem, jak mam być szczera.
A czy wy świętujecie Święto Niepodległości? W jaki sposób?
E, tak, e, ja jestem harcerką, <laughs> więc...
Też byłam przez bardzo wiele lat, aktualnie mieszkam w Holandii, więc mam egzamin w piątek <laughs> tym razem.
E, tak, a ogólnie jako harcerze właśnie e, organizujemy co roku miasteczko niepodległościowe w naszym e, mieście. Tam robimy różne atrakcje dla mieszkańców i też dla innych harcerzy, więc tak obchodzimy.
No wiadomo, jakby to zawsze zostaje w pamięci, że to jest dzień, który jest ważny dla nas, dla Polaków, więc na pewno w umyśle to będzie, e, wywieszona flaga też będzie, także...
Zacznijmy od tego, że ostatnio to się bardzo święto stało niebezpieczne, celebrowane na ulicach Warszawy. Jednak no oczywiście Jest to dla mnie, no jak dla Polaka, istotna, istotna data, istotne miejsce. E, no ale no nie, jakichś spe- specjalnych tutaj obrzędów nie, nie stosuję.
Oczywiście jak najbardziej co roku wywieszam flagę. Chodzimy też na swoje jakieś tam wydarzenia właśnie takie y, patriotyczne. I jak najbardziej, jak najbardziej. Jest to dla mnie bardzo ważne osobiście święto.
W zeszłym roku nie mogłem, ale dwa lata temu i wcześniej też biegłem w biegu niepodległości. Więc takie akcje zbiorowe, biorę w nich udział.
Zazwyczaj e, wywieszam e, flagę e, po prostu u siebie w pokoju, w oknie, e, flagę Rzeczpospolitej Polskiej.
Raczej świętuję sama w zaciszu swojego domu. Nie wybieram się na żadne jakieś obchody.
Pamiętam, ale nie, nie obchodzę tego na co dzień, znaczy na tego dnia akurat. Nie chodzę na żadne marsze i nie rzucam kamieniami.
A czy wiesz może, co to jest za postać?
Oczywiście marszałek Józef Piłsudski.
Piłsudski. Mm.
Piłsudski.
A kim był Piłsudski?
Generałem.
Sterował, w sumie był taką głową tego powstania oraz później przez jakiś czas państwa, ale też tak nieoficjalnie.
Marszałkiem Polski i wojskowym.
E, marszałkiem? Tak, ale więcej nie powiem niestety.
A kim był Piłsudski?
Uciekło mi słowo, szczerze mówiąc uciekło mi słowo.
Tak.
Nie znam e, konkretnej nazwy jego pozycji, że tak powiem, jednak no wiem, że no, był on jak najbardziej istotną osobą e, podczas Wielkiej Wojny o, o, ogólnie w Polsce z tych czasów.
No to był e, marszałkiem e, naszego, naszego kraju. E, to było w, w, w czasie pierwszej wojny światowej. I e, no, jakby rządził naszym krajem wtedy. E, wojsko było e, mu podległe, no i e, tak naprawdę można powiedzieć, że był najważniejszą osobą w naszym kraju wtedy.
Pod wąsami chował brak zębów. Tak.
Tego nie wiedziałam.